siedem a Airbusem A trzysta dwadzieścia są kluczowe zarówno dla pilotów, jak i pasjonatów lotnictwa. Oto dokładne porównanie tych dwóch najpopularniejszych samolotów w lotnictwie pasażerskim. Boeing siedem siedem trzy siedem versus Airbus A trzysta dwadzieścia. Główne różnice. jeden. System sterowania fly-by-wire versus tradycyjny układ. Airbus A trzysta dwadzieścia posiada fly-by-wire, czyli elektroniczny system sterowania. Pilot nie steruje bezpośrednio powierzchniami sterowymi, ale przekazuje polecenia komputerowi, który je interpretuje. Boeing siedem trzydzieści siedem stosuje mechaniczno-hydrauliczne sterowanie. Pilot porusza wolantem, drążkiem sterowym, który przekazuje polecenia bezpośrednio do układu sterującego. Efekt: Airbus filtruje działania pilota i zapobiega manewrom, które mogłyby przeciążyć maszynę. Ochrona obwiedni lotu. Boeing zostawia więcej bezpośredniej kontroli. dwa. Kokpit i sterowanie. Airbus A trzysta dwadzieścia, side stick przy boku każdego pilota. Szklany kokpit, bardziej zautomatyzowany i nowoczesny wygląd. Boeing siedem trzydzieści siedem, wolant, klasyczny drążek sterowy jak w starszych samolotach. Kokpit z klasycznym układem przełączników i ekranów, mniej cyfrowy. Efekt: Airbus jest bardziej nowoczesny w ergonomii, Boeing bardziej analogowy i bezpośredni. Systemy i filozofia obsługi. Airbus, bardzo duże zaufanie do automatyki. Autopiloty, komputery pokładowe mają dużą autonomię. Boeing stawia bardziej na pilots flying the aircraft. Automat nie przejmuje całkowicie inicjatywy. Silniki i podwozie. Silniki. Oba samoloty mogą korzystać z silników C F M pięćdziesiąt sześć, choć różnią się wersjami. Podwozie w Boeingu siedemset trzydzieści siedem jest krótsze, przez co silniki są spłaszczone od dołu, łatwo zauważyć. Airbus A trzysta dwadzieścia ma wyższe podwozie, silniki są bardziej okrągłe, mają więcej prześwitu od ziemi. pięć. Wymiary i pojemność zależnie od wersji. Cecha Boeing siedem trzydzieści siedem osiemset, Airbus A trzysta dwadzieścia i długość, długość trzydzieści dziewięć i pół metra, rozpiętość skrzydeł trzydzieści pięć przecinek osiem metrów na trzydzieści pięć przecinek osiem metrów. Liczba pasażerów sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt dziewięć, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, zasięg D pięć pięćset kilometrów, sześć trzysta kilometrów. Wersje Max i Neo mają lepszy zasięg i nowocześniejsze silniki. sześć. Wrażenia z lotu dla pasażera. W kabinie różnice są niewielkie, układ foteli zależy od linii. Niektórzy twierdzą, że A trzysta dwadzieścia jest nieco cichszy i płynniejszy, szczególnie w wersji Neo.